Powracamy do rozpatrzenia punktu 12 porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych w sprawie wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna. Na podstawie artykułu 105 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu 7c ust. 5 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna. Na podstawie artykułu 7c ust. 6 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyny określone w tym wniosku. Pod głosowanie poddam kolejno przedstawione przez prokuratora w tym wniosku czyny. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego w dniu 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie pierwszym tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 417 posłów, większość bezwzględna ustawowej liczby posłów 231, za 398, przeciw 15, wstrzymało się 4 posłów. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie pierwszym wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie drugim tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 414 posłów, większość bezwzględna 231, za głosowało 394, przeciw 15, wstrzymało się 5. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie drugim wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego w dniu 10 stycznia 2024 roku. Przystępujemy do trzeciego głosowania. Kto z pań i panów posłów, jest 7 tych wniosków, jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego w dniu 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie trzecim tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 416 posłów, większość bezwzględna 231, za 397, 7, przeciw 15, wstrzymało się 4. Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie trzecim wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego w dniu 10 stycznia 2024 roku. Przystępujemy do czwartego głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie czwartym tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 417 posłów, większość bezwzględna 231, za 398, przeciw 15, wstrzymało się 4. Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie czwartym wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku. Przystępujemy do piątego głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie piątym tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 415 posłów, większość bezwzględna 231, za 386, przeciw 16, wstrzymało się 13 posłów. Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie 5 wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku. Przystępujemy do szóstego głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie 6 tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 419 posłów, większość bezwzględna 231, za 400, przeciw 15, wstrzymało się 4 posłów. Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie 6 wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego w dniu 10 stycznia 2024 roku. Przystępujemy do siódmego, ostatniego głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego 10 stycznia 2024 roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie 7 tego wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 421 posłów, większość bezwzględna 231, za 402, przeciw 15, wstrzymało się 4. Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w punkcie 7 wniosku prokuratora okręgowego w Warszawie z dnia 9 stycznia 2024 roku, uzupełnionego w dniu 10 stycznia 2024 roku.